Żywopłot zimozielony, gęsty i odporny. Czy da się połączyć te cechy? Oto pięć najlepszych roślin, które osłonią Cię od sąsiadów przez cały rok. Laurowiśnia wschodnia ekspresowo rośnie i ma piękne, błyszczące liście. Wiosną zachwyca również białymi kwiatami, a zimą nie gubi liści. Jest to świetna alternatywa dla tui. Cis pospolity, luksusowy i długowieczny. Można go dowolnie przycinać, a jego ciemnozielona barwa robi robotę przez cały rok. Do tego jest super odporny. Ognik szkarłatny, zielona ściana i dekoracyjne owoce. Jesienią i zimą pokrywa się pomarańczowymi lub czerwonymi kuleczkami. Idealna osłona ogrodu. Ligustr zimozielony, mało wymagający, szybko rosnący, tworzy gęsty, zwarty żywopłot, który wygląda świetnie przez cały rok. Ostrokrzew meserwi, zimozielony klasyk, błyszczące ciemnozielone liście i czerwone owoce zimą dają ogrodowi wyjątkowego charakteru. Czy masz swojego faworyta na zimozielony żywopłot? Daj znać w komentarzu oraz zaobserwuj ten profil po więcej ogrodniczych ciekawostek.